Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówi im o Janie Chrzcicielu. Człowiek jest wolny. Człowiek posiada wolną wolę. Człowiek wybiera. Człowiek podejmuje decyzje. W tym wszystkim narażony jest zawsze na to, że coś się nie uda. Nie pójdzie po jego myśli, nie powiedzie się. Ważna jest intencja. Czym się kieruję? Czy zależy mi na dobru? Jestem obojętny, zniechęcony, jestem bezinteresowny? Można również się usprawiedliwiać, uciekając od odpowiedzialności, nie wkładając większego wysiłku w poznanie prawdy. Można pójść na łatwiznę. Nie w życiu wiary. Tu lepiej nie iść na łatwiznę. Tu lepiej nie iść na skróty. Powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Tak, potrzeba wiele trudu, aby się zmobilizować do odkrywania i pogłębiania swojej wiary. Nikt nic nas z tego nie zwolni. Warto jednak podjąć wysiłek w odkrywaniu znaków obecności Boga pośród nas. Oby Syn Człowieczy nie cierpiał z naszego powodu. Módlmy się. Panie Boże, zabierz ode mnie to wszystko, co przeszkadza w znajdywaniu Ciebie. Panie Jezu, oby moje uczynki, moje całe życie podobały się Tobie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.